Witam serdecznie na kanale Wszystkie Skorpiony i zapraszam Was dzisiaj na czytanie tarotowe na maj 2020. Proszę pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, dlatego nie będzie rezonowało z każdym. Natomiast jeżeli ktoś życzy sobie czytanie prywatne, to w opisie pod filmem jest mój mail, możecie się ze mną na niego skontaktować. Pamiętajcie proszę o pozostawieniu łapek w górę, o subskrypcjach dzwoneczkiem, żebyście wiedzieli, kiedy nowe filmy wpadają na kanał. I oczywiście zawsze miło mi jest widzieć komentarze, także zachęcam. No i tymczasem przechodzę do czytania. Karty proszę pokażcie, co dla Skorpiona. Karty proszę pokażcie. Na czym Skorpion powinien się skupić w maju? Ważne informacje dla Skorpiona na maj 2020. Ogólna sytuacja. Rycerz buław. Co pomaga bądź przeszkadza? Świat. Podstawa tej sytuacji. Wieża. Co odchodzi, co było, co zostawić? Cesarz. Co macie w głowie, czego byście chcieli? Dziewiątka mieczy. Co przychodzi? Arcykapłanka. Wy w tej sytuacji? Umiarkowanie. Wasze otoczenie? Diabeł. Szansa, zagrożenie? Ósemka mieczy i potencjalny wynik. Karta pustelnika. Ulala, ulala, moje drogie skorpiony. Pod spodem karta wisielca. Jakieś zatrzymanie swego rodzaju. No dobra, co by tu? Z czego by tu zacząć? W początku najlepiej. Zacznę od znaków, bo trochę się tutaj znaków pojawiło. Pamiętajcie, że znaki są tylko orientacyjne, nie muszą mieć żadnego znaczenia tak naprawdę. Ale kto mi się pokazał? Pokazał się baran, skorpion, czyli być może wy, być może jakiś inny skorpion, strzelec, koziorożec, panna. I tu znak ognisty, być może jakiś gdzieś tam w waszym życiu istotny. No dobra. Czytanie jawi mi się bardziej jako miłosne, ale pamiętajcie, że to czytanie jest ogólne, więc możecie je sobie przełożyć również na sprawy finansowe czy sprawy pracy. Po prostu jest coś kuszącego, czego obawiacie się i słusznie, mam wrażenie, ponieważ na długo Was to może przywiązać i koniec końców może Was to troszeczkę wykluczyć, tak jakby, że tak powiem, ze społeczeństwa, a chodzi bardziej o to, że Wy będziecie pod tym wszystkim potrzebować wycofania się. Będę tu mówiła o sprawach tak bardziej związkowych chyba, bo tak mi się jawi to czytanie. Natomiast nie musi ono takie być. Tak, pamiętajcie. W samym centrum rycerz buław mógł pojawić się jakiś osobnik gorący. Rycerz buław często jest osobą, która wpada i wypada z naszego życia, czyli przychodzi, narobi hałasu i wychodzi i za chwilę znowu, tak? Takie in and out, co chwilę pojawia się i znika. Mogło być tak, że on już kiedyś wcześniej narobił gdzieś tam rumorów w waszym życiu, coś niby się zakończyło, a tu on ponownie się pojawia. Albo wy obawiacie się, że ta osoba lub ta sytuacja znów się pojawi. Mógł to być baran, ale oczywiście nie musiał być. Może to być ktoś mieszkający za granicą, bądź ktoś po prostu z zagranicy, obcokrajowiec, tak? Ale oczywiście to nie musi być w żadnym wypadku. Macie bardzo dużo arkan wielkich. Macie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem arkan wielkich. Bardzo ważny miesiąc. Uważajcie na to, co się dzieje, bo będzie to miało takie dalekosiężne skutki jakby, jak to zazwyczaj bywa w rozkładach z dużą ilością tych wielkich arkan. To nie są przelewki, tutaj trzeba zwracać uwagę. Mogło się coś zakończyć między Wami i to zakończyć się z hukiem. Ktoś bardzo mocno mógł postawić na swoim, ewentualnie jakiś baran mógł odejść do przeszłości. Zakończyliście coś, być może z takiego powodu, że ktoś tutaj bardzo chciał stawiać właśnie na swoim, przeforsowywać swoje zdanie i swoją rację. Cesarz ma bardzo duże ego. Ktoś z przerośniętym ego mógł opuścić wasze życie lub robić troszeczkę krzywdy waszemu życiu. I wy teraz cały czas rozmyślacie tak jakby o tym, macie to cały czas w głowie gdzieś tą sytuację, to coś, co się tam działo, czegoś się obawiacie. Może być też taka sytuacja, że tutaj mamy tą arcykapłankę, czyli romans po prostu, tak? No i tu mamy karty typowo romansowe, tu nie ma związku, tu nie ma partnerstwa, to jest jedynie romans, jest troszeczkę ognia, tak? Ale koniec końców energia jednak jest toksyczna. Ta osoba przejawia się jako postać diabła i teraz diabeł jest kuszący, tak? Tak samo rycerz buław jest kuszący, tylko miejcie świadomość, jakiego typu to jest energia, tak? Was gdzieś to tam trzyma. Czujecie, że to jest pułapka, czujecie, że to coś jest nie tak i Miejcie tego świadomość, że ta osoba, jeżeli uważacie, że ta osoba z Was zrobi swoją partnerkę czy swojego partnera, no w maju ja tego absolutnie nie widzę. Widzę pozostanie tak jakby w cieniu, pozostawanie w ukryciu. Ktoś może do Was przychodzić jedynie, no właśnie, na przykład po seks, tak, czy jakieś tam rzeczy, które po prostu pozostają gdzieś w ukryciu. Jeżeli chodzi o sprawy pracy, bo jeżeli ktoś tutaj przyszedł po sprawy właśnie pracowe, może być tak, że przychodzi do Was jakaś osoba z propozycją, która no niby ma być Waszym tak sekretem, macie to, niby ma Wam przynieść takie duże korzyści i gdzieś czujecie taki wewnętrzny pociąg do tego, widzicie w tym coś pozytywnego dla siebie, natomiast gdzieś w środku chyba odczuwacie, że to jest pułapka i to jest coś, co na dłuższą metę może narobić więcej szkody niż to przyniosło jakichkolwiek korzyści Wam. A dlatego pamiętajcie o tym, no niestety tak mi się to jawi, że no ta inwestycja, szczególnie jeżeli to są jakieś szemrane sprawy, ktoś gdzieś pod stołem czy na ucho do Was coś takiego proponuje, bardzo bądźcie ostrożni, bo tutaj potem zostajecie z problemem, tak jakby sami. No a wracając do tych spraw, powiedzmy, partnerstwa, miłości, związków, no to tak jak powiedziałam, z tej mąki raczej w tym miesiącu nie będzie chleba. Pozostaje to wszystko w ukryciu, pozostaje to w sferze tej właśnie bardzo fizycznej, bardzo seksualna energia. Tutaj nie doszukiwałabym się jakiejś wielkiej miłości. Oczywiście pamiętajcie, to jest czytanie ogólne i nie dla wszystkich, ale dla osób, które mają typowo sytuację romansową, to pozostaje na takiej stopie tylko i wyłącznie. Być może Wy próbujecie sobie jakoś to wytłumaczyć, równoważyć. Karta umiarkowania jest też kartą no takiego płynięcia, no niech będzie co ma być, po prostu będę przyjmowała to, co on mi daje, czy to, co ona mi daje i będę jakoś z tym żyć. Natomiast no widzę, że jednak gdzieś w tej głowie macie tą obawę, że to nie jest wszystko, czego Wy oczekujecie. To może być, tak jak powiedziałam, relacja, która będzie wracać co jakiś czas, lub to jest relacja, która wraca co jakiś czas. Co Wy myślicie, że już się uwolniliście od tej osoby, to ona wraca i jesteście w takiej, no właśnie, w takim potrzasku. No i im dłużej będziecie w tym tkwili, im dłużej będziecie udawali, że Wam to odpowiada, znaczy jeżeli Wam to odpowiada, to okej, ale mówię teraz do osób, którym to nie odpowiada, a zachowują się, jakby im to odpowiadało, tylko po to, żeby utrzymać tą osobę przy sobie. No ta osoba Was poważnie nie traktuje. I muszę Wam to powiedzieć, tak? Jeżeli macie taką sytuację i czujecie, że mówię do Was, no to mówię do Was. Ta osoba Was nie traktuje poważnie, a przynajmniej nie w maju.
Przychodzi do Was, bo jej na to pozwalacie. I tyle, tak? No nie będę Wam słodziła, nie po to tutaj przyszliście, żebym ja Wam teraz tutaj płatki róż pod nogi sypała. Niestety, ta osoba pojawia się jako ktoś być może jest po prostu uzależniony. Nie wiem, uzależniony od seksu, uzależniony od czegokolwiek, jakiejś substancji. Może być od Was też uzależniony, ale w taki sposób no niezdrowy, naprawdę. W diable jest takie przywiązanie naprawdę no toksyczne, po prostu toksyczna energia, no ale też nie ma tutaj, widzicie, nie ma jakby wyjścia z tej sytuacji, jest zawieszenie w tej sytuacji, czyli Wy nie robicie jakby nic, żeby z tego się wydostać. Za każdym razem, jak ta osoba do Was wraca, Wy ją przyjmujecie i zgadzacie się na to, żeby być tą arcykapłanką, żeby być tą kochanką, żeby być w tym ukryciu cały czas. Cesarz pokazuje tak samo faceta zamężnego, także jeżeli panowie na przykład mnie teraz oglądają i gdzieś tam mają na oku jakieś teges szmeges, chcielibyście gdzieś tam wyskoczyć w bok, powiedzmy, bo coś się gdzieś u Was tam wali, rozsypuje w małżeństwie. A słuchajcie, powiem tak, ja tu nie będę nikogo odwodziła od żadnych pomysłów, zrobicie co uważacie za słuszne, co uważacie za stosowne, tak? I to jest tylko i wyłącznie Wasza decyzja, ja Was też nie oceniam, robicie co uważacie. Natomiast powiem tak, taka relacja, tak jak mi się to przedstawia teraz w kartach na ten miesiąc, może Wam się wydawać, że ona gdzieś tam w jakiś sposób Was leczy, Wam pomaga, natomiast będziecie czuli w środku, że to jest w ogóle jakiś disorder, tak? Po prostu tragedia. Nie ma po prostu racji bytu poza tym, że już gdzieś się w to uwikłałem i teraz no nie wiem, jak z tego się wyplątać, tak? Już gdzieś się uzależniłem, już gdzieś po prostu się przyzwyczaiłem tak niezdrowo do tego. Czuję w tym korzyść niewspółmierną do straty, ale brnę w to i koniec końców no, wychodzi mi tu osamotnienie. Tak jakbyście mieli zostać z niczym, bo ani ta kobieta nie będzie chciała z Wami być tak naprawdę, a też stracicie swoją jakąś tam stałą partnerkę i wychodzicie na zero albo nawet na minus, tak bym powiedziała. Stajecie się pustelnikiem, czyli wycofujecie się z tej sytuacji, zostajecie gdzieś tam w osamotnieniu, w ogóle w cieniu, tak? Także to tak dla panów, którzy gdzieś by mieli takie pomysły, no to pamiętajcie, że dla części z Was, no niestety, ale tak to może się skończyć. Dla pań, które no są w takiej sytuacji, że gdzieś tam Wy jesteście tą osobą nie, taką dodatkową, dokoptowaną, że tak powiem, do innego związku, no to taką osobą pozostajecie. Ten facet Was nie wybiera. Przynajmniej teraz, tak? I mam wrażenie, że Wy być może w końcu gdzieś tam wycofacie się, że gdzieś pójdziecie po rozum do głowy i wycofacie się z tej relacji. Albo to powiedzmy byłaby taka rada, wycofaj się z tego, przynajmniej na teraz, przynajmniej póki ci on nie złoży poważnej deklaracji i ty nie bo mam wrażenie, że wy wiecie, po co on przychodzi i dlaczego, tak? I że ta sytuacja tak wygląda. To nie jest dla Was żadna tajemnica, tak? Z tym, że Wy to akceptujecie gdzieś tam, mimo że nie do końca Wam się to podoba, tak? Im dłużej to będziecie akceptować, tym bardziej to będzie się wokół Was zacieśniało i trudniej będzie się z tego wyrwać. Dlatego może lepiej troszeczkę chociaż się zdystansować do tego i przemyśleć, czy ja naprawdę tego potrzebuję i czy ja naprawdę tego chcę. No a dla kobiet, które są w sytuacji, że to Wasz partner gdzieś tam ma jakąś osobę, tak? Jakąś tam kochankę, czy Wasza partnerka ma jakiegoś tam osobnika dodatkowego, no to chyba czas się skonfrontować, bo tkwicie w energii niezdrowej, czekając być może, aż ta osoba pójdzie po rozum do głowy i przestanie Was tak traktować, gdzie to już jest na skraju. Wieża mówi o tym, że to już jest bliskie końca. I tutaj mam wrażenie, że dla części z Was, jeżeli ktoś się zastanawiał nad odejściem, oczywiście jeżeli Wam jest tak dobrze i tak, i okej, i się z tym godzicie i Wam to nie przeszkadza, to to czytanie nie jest dla Was. Ale jeżeli jesteście osobą, która się z tym nie zgadza i która nie chce, żeby to tak wyglądało, ale gdzieś z jakiegoś powodu nie potrafi się uwolnić z tego, powiem Wam tak, karty pokazują Wam drogę do wolności. Wy możecie się z tego uwolnić. Wasze te wszystkie pułapki, które tu są, one są absolutnie w Waszej głowie. Was nikt kajdankami do kaloryfera, mam nadzieję, nie przykuł. Tak? Możecie odejść. Nieważne, że o, to jest mój mąż, ja z nim jestem już 20 lat. Boże, on cię traktuje jak, no jak widzisz, tak? Jak widać w tych kartach. Nie musisz w tym tkwić, naprawdę nie musisz. Karty pokazują, idź po wolność, idź po swoje. To może zrobić spustoszenie, może się zrobić Armagedon w karcie wieży, może się wszystko wywrócić do góry nogami, ale póki się nie wywróci, póki ty nie zrobisz rumoru takiego, że aż będzie po prostu wiór i kurz tylko, No to tak będzie wyglądało i to się nie zmieni. Karty jasno pokazują, póki Wy nie tąpniecie, póki wszystko już nie upadnie, póki Wam ostatnia po prostu ostatki sił nie przeminą, to to będzie trwało. I mam wrażenie, że ta osoba niekoniecznie przejmuje się tym, że Was boli to i że Wy się czujecie osamotnione i się czujecie po prostu jak kupka nieszczęścia, tak? I czujecie się w tym związku same, jakbyście w ogóle nie miały związku, tylko utrzymywały jakieś nie wiem co nawet. No niestety, trudne czytanie, moje drogie skorpiony, ale mam wrażenie, że część z Was potrzebowała po prostu takiego kopa, takiego potrząśnięcia. Pamiętajcie, jeżeli Wam ta sytuacja, jeżeli się odnajdujecie w takiej sytuacji, no to okej. Ja mówię tylko i wyłącznie do osób, które się w niej nie odnajdują, ale nie mają odwagi z niej wyjść. Powiem Wam tak. Macie kartę świata. I jest zakończenie, i jest zakończenie pozytywne. Zakończenie toksycznej relacji to jest zawsze zakończenie pozytywne. Nie ma czegoś takiego, że o, skończyłam toksyczną relację, tu z alkoholikiem, tu mnie bije, tu mi coś tam, tu mnie zdradza i potem jestem nieszczęśliwa bez niego. No jeszcze nie słyszałam takiej historii, żeby koniec końców taka relacja, jak się zakończyła, żebyśmy za nią jakoś nie wiadomo jak tęsknili z pobudek tego, że my tęsknimy za tym, że on mnie zdradza, czy że on mnie tam łomocze, tak? I jeżeli macie takie problemy, oczywiście zgłaszajcie się do odpowiednich instytucji, ale ja Wam jestem tutaj po to, żeby Wam dać tą siłę do tego. Wy to macie jedynie w głowie, bo na zewnątrz to Wy macie sieczkę, a w głowie macie strach, że Was nic lepszego nie czeka. No bzdura, bzdura totalna i proszę pamiętajcie o tym. No ale jeszcze sprawdzę anioły, co tam. Aż się uniosłam na tym czytaniu. Jezu, taka silna energia, że hej, naprawdę, Boże, mam nadzieję, że z niewielką liczbą osób będzie rezonowało to czytanie, ale jeżeli rezonuje, to wiedzcie, że ja trzymam za Was kciuki bardzo mocno. Wszystkie skorpiony, których to czytanie gdzieś tam dotyczyło w którymś momencie. Pamiętajcie, to samo tyczy się spraw finansowo-pracowych, tak? Jeżeli trzymacie się w tej pracy, w której Was gnoją, w której zawsze jesteście ostatni, w którym na wszystkim jesteście obarczani, a nieważne jak dobre byście mieli pomysły i tak robicie, jesteście brani pod uwagę na końcu, albo ktoś Wam przywłaszcza sobie wasze gdzieś tam zasługi, nie musicie tam tkwić, bo tam Was raczej nic dobrego też nie czeka. Być może przywiązanie, długi staż pracy i tak dalej, ale czasem lepiej się wycofać po prostu i nie dawać sobą pomiatać, tak? Też w tych sprawach pracy, bo tutaj ani jakoś finansów dobrych nie widzę z tego, czy kokosów, ani satysfakcji, tak? Także pamiętajcie.
No i co? Nowa miłość. Pewnie, że tak. Nie przestawaj. Szukajcie nowości. Nie musicie w tym tkwić. Dla osób, które tu już coś miały dla siebie. Jeżeli dotrwaliście do teraz, a jeszcze nic nie usłyszeliście dla siebie, to idzie do Was nowa miłość. Nie przestawajcie szukać, nie bądźcie zawiedzeni tym, że do tej pory nie było. Nie dajcie sobie popaść w jakąś gnuśność. Ktoś nowy może się za horyzontem pojawić. Najpewniej pojawi się jakby kiedy zostawicie za sobą przeszłość. Dlatego jeżeli gdzieś jesteście, wychodzicie z relacji, wychodzicie z sytuacji takich traumatycznych, to nie przestawajcie, nie bójcie się, bo za rogiem, kiedy Wy uleczycie siebie, kiedy Wy pójdziecie odważnie do przodu, tutaj macie już na Was czekającą nową miłość. Miłość do siebie, miłość od drugiej osoby, miłość dla drugiej osoby. Po prostu miłość zewsząd, w każdej możliwej postaci. No dobrze, moje drogie skorpiony. Życzę Wam dużo siły na ten miesiąc, naprawdę. Mam nadzieję, że jak najmniejsza liczba osób rezonuje z tym czytaniem. Dziękuję, że go wysłuchaliście. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam mocno i do usłyszenia. Cudownego maja.